Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj to taki króciutki odcinek będzie, lecz muszę wrzucić ten drugi odcinek, no nie mogę przerwać, bo codziennie wrzucam po dwa odcinki. No i jeszcze musi wpaść ten odcinek jeden, taki niespodziewany po prostu o tej porze. A dzisiaj to będzie taki króciutki odcinek, bo dam osobom, dwóm osobom, bo tam wiem, że dwie osoby chciały te klucze, no w sumie się nie dziwię, bo to jest tylko dobry klucz i zwykły. Podzielę te dwie osoby na pół, czyli po 24 i po 10. I no, to był pan Pingwinek chce klucze i Karolus. Jeżeli no, chcecie odebrać te klucze, no to napiszcie w komentarzu swój nick z Minecrafta i po prostu jak będziecie online, to napiszcie do mnie na MSG, że no, klucze po prostu do odebrania macie u mnie. Albo po prostu jak was zobaczę online, jak nie zapomnę, to wtedy dam wam te klucze. I jutro będzie odcinek, zależy, bo no, tam dobiliście po tamtym odcinkiem dzisiaj 13 łapek w górę już, więc nie jest źle. A po prostu Kamilowaty, mój pracownik, który mi pomaga wymyśleć odcinki, czyli tak odcinek jak wcześniejszy był z otwierania skrzynek, no to po prostu on wykopał dla mnie specjalnie na odcinek klucze i po prostu zorganizował takie coś. Tyle ile będzie łapek po tamtym odcinkiem, tyle otworzę legendarnych kluczy. No i po prostu ma wykopać teraz 13 legendarnych kluczy, lecz no poszedł spać, ma wstać w nocy, więc no pozdrawiam, jak będziesz to oglądał. No i tutaj no legendarna tak się prezentuje. W sumie widzieliście w poprzednim odcinku. Patrzcie, no taka dobra jest po prostu. No i taka zwykła. No i polecam wam naprawdę ten serwer, bo to jest bardzo kozacki serwer. Na nudę można sobie pograć, ale jeżeli będziecie mieli już no po prostu takie ity jak ja, no to wtedy po prostu będzie wam się nudzić. Lecz na Warp RP jak sobie pójdziecie, to tam się nie nudzi. O, w ogóle wam muszę pokazać, bo jest specjalna klatka do PvP zrobiona. Lecz teraz Witek wyłączył PvP, bo cisza nocna niby. O, tutaj jest taka mini klatka. No i teraz nie ma nikogo, bo PvP wyłączyli. No oni tu tylko przychodzą na PvP, nie po to, żeby w mieście se pochodzić albo coś, trzymać się zakazów, tak jak łamiemy zasady. Był odcinek, to był chyba drugi odcinek, co podejrzewam. No, drugi odcinek to był z Dartland i już tak szybko to minęło. Ja to nagrywam od wtorku już. No, od wtorku już będzie nagrywane. Szybko minęło. I muszę się trzymać dwóch odcinków dziennie. Jedynie, że nie będę miał pomysłów, to będzie jeden odcinek niestety. No ale jeszcze miałem pomysł, żeby nagrać taki drugi dzisiaj, bo po prostu no szybciej można, bo wątpię, że jakiś komentarz dojdzie o te klucze, co tutaj są. Dobra, więc te klucze pójdę na homa odłożyć do specjalnej, no do shulker boxa u mnie w tym, na chace, na chacie, sorry.
Co on ma? Słabe, co? No, ok. No to niestety nie jest dobrze. Kurde. Nie mogłem wejść. Nie ma tu nic? Wiem, że tylko tutaj odłożyłem jakieś rzeczy tam do dupy niepotrzebne mi. Dobra, to podzielimy tak. No i Karolus i pan Pingwinek, no dwie osoby. No to mówiłem wam, co macie zrobić. Więc to na tyle w tym odcinku. Jutro będzie jeden albo dwa odcinki. Spodziewajcie się. No to do jutra. Cześć.